Kochani, kiedy tak słuchałem tej liturgii słowa, zarówno pierwszego, jak i drugiego czytania oraz tej Ewangelii Janowej, spostrzegłem, że to słowo zawiera w sobie dziwną, ale bardzo mocną nadzieję. Spodziewalibyśmy się Wielki Piątek usłyszeć słowo, które gdzieś będzie niosło ciężar. Ciężar egzystencjalny, bólu i cierpienia związanego z krzyżem. Ale zarówno Ewangelia Janowa, która opisuje mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa w zupełnie inny sposób, w zupełnie ukazując ją jako moment zwycięstwa, tak też i te czytania, które mieliśmy okazję słyszeć, mówią nam tak po cichu: będzie dobrze. Tak po cichu starają się wlewać do naszego serca nadzieję. Pomimo, zobaczcie, że przesłanie tej liturgii, liturgii Wielkiego Piątku jest jednoznaczne. Za chwilę zostanie tu wniesiony krzyż i on jest w centrum tej liturgii. On jest tym miejscem, w którym ma się okazać, jaka jest moja wiara. I mieć zdrowy, to znaczy zrównoważony stosunek do krzyża, to prawdziwa sztuka życia duchowego. Krzyż Jezusa jest punktem zwrotnym, dla jednych kamieniem węgielnym, a dla innych skałą zgorszenia. I wymowne to jest, myślę, w tych słowach, które przed chwilą usłyszeliśmy, które gdzieś nam mogą łatwo umknąć, że jest jeden uczeń, jeden ukrzyżowany po lewej, a drugi po prawej stronie. Bo zdrowa duchowość krzyża podpowiada i daje nam nasze życie pod osąd tego krzyża. Zdrowa duchowość krzyża w odniesieniu do niego bardzo szybko pokazuje, że jest we mnie wiele zachowań wskazujących na duchowość niejasną albo wręcz niezdrową. Właśnie krzyż jest tym miejscem, gdzie mogę ocenić moje serce, moją wiarę i moją duchowość. Czy jest ona zdrowa, czy nie.
Bo zdrowa duchowość, kochani, podpowiada bardziej, by krzyża nie szukać. Można bowiem sądzić, że jestem zobowiązany, aby uświęcić się przez drogę najbardziej naznaczoną krzyżem. Że gdy będę szukał cierpienia, to upodobnię się do Chrystusa. Ale kochani, w ten sposób można sobie zrobić naprawdę mocną duchową krzywdę. Bo jak człowiek może wybrać sam sobie krzyż, który ma nieść, jeżeli nawet Pan Jezus, obejmując krzyż i widząc tę perspektywę krzyża w swoim życiu, drży i pyta Ojca w Ogrójcu, czy nie mógłby jakoś tego uniknąć. Przeraża mnie czasem taka moja łatwość w nazywaniu jakiegoś trudu w moim życiu krzyżem, gdy spotka mnie jakaś kłopotliwa sytuacja. Z jaką łatwością czasem nazwę to, co mnie przerasta, krzyżem i zacisnę zęby, by pójść dalej. I zapominam przy tym, że problemy i trudności często są do rozwiązania, a nie do kontemplowania. Podobnie też taka zdrowa duchowość krzyża każe się nie chwalić moim krzyżem. Zobaczmy, że krzyż pozostał tajemnicą dla Jezusa i dla Jego uczniów. Rzadko o nim mówił. A jeśli już wspomniał, to uczniowie jakby nie słyszeli tego, co do nich mówi. A u mnie często znajduję taki schemat, by się tym moim krzyżem, chorobą, kłopotem podzielić z całym światem. Wszyscy mają wiedzieć, ile to ja mam pracy, jaki to jestem w tej pracy przemęczony, wykorzystywany i niedoceniony. Jak nikt mnie nie rozumie z moich bliskich, jak to jest mi nieraz ciężko. Narzekanie, oczekiwanie współczucia albo słów uznania. A przecież krzyż nie jest do podziwiania, tylko do kontemplowania.
Kolejna taka tendencja, która przekrzywia nam naszą podejście do krzyża w naszym życiu, to taka tendencja mesjańska. By robić z siebie bohatera, który chce za wszelką cenę pomagać innym w niesieniu ich krzyża. Najpierw trzeba drugiemu człowiekowi w ten sposób pomóc, by mu wskazać jego krzyż. Przecież tak dobrze znam mojego męża, moją żonę, mojego współbrata przełożonego i przecież dobrze wiem, co w nim, co w niej nie jest dobrze. Widzę jego słabość, kruchy konstrukt psychiczny, może jakąś niespójność. Ja mu pomogę. Jaką to nieraz mamy w sobie pewność siebie, że damy radę pomóc innym, bo przecież tak świetnie sobie radzimy ze swoim krzyżem. A widziałeś, widziałaś, bracie, siostro, kiedyś na jakimś obrazie czy na stacji drogi krzyżowej, żeby to Pan Jezus dźwigał dwa krzyże? Czyżbym był lepszy od Niego? Krzyż nie jest do porównywania, tylko do kontemplowania. I ostatnia taka bardzo niezdrowa tendencja związana z naszą duchowością krzyża, którą można zamknąć w ten sposób, żeby nie karać się krzyżem. Bo mogą się pojawić w twoim i moim sercu takie myśli, że do niczego się nie nadaję, na nic nie zasługuję, jestem pusty i beznadziejny, albo popełniłem tyle grzechów i błędów w moim życiu. Moje życie jest nic nie warte, miałkie. Nie zasługuję na to, żeby mnie lubić, szanować, znać, a co dopiero kochać. I zasługuję tylko na karę. I te nieszczęścia w moim życiu to właśnie jest ta kara. Ale kochani, krzyż nie jest do karania, tylko do kontemplowania. I dzisiejsza liturgia chce z nami przeprowadzić pewną terapię, leczenie. Oto za chwilę w centrum tej liturgii pojawi się krzyż, by wskazać nam właściwą drogę. Ten motyw z wywyższeniem krzyża bardzo przypomina ten motyw wywyższenia węża na pustyni. Potrzeba, aby wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne.
I liturgia podpowiada nam pewien sposób prostej, ale bardzo skutecznej terapii, którą można nazwać w prostym schemacie. Leczenie przez patrzenie. Nie jest to oczywiście związane z tym, jak może nieraz funkcjonować służba zdrowia teraz, że dzwoni się do lekarza i on na słuch albo przez kamerkę chce nas badać. Nie o to w tym chodzi. Leczenie przez patrzenie dokonuje się wtedy, kiedy dotknę głębi tego dzisiejszego słowa w spotkaniu z Panem Jezusem na krzyżu. Nie miał on wdzięku ani też blasku, aby chciano na niego popatrzeć, ani wyglądu by się nam podobał. Nie miał wdzięku ani blasku, by na niego popatrzeć. Taki jestem. Na życie chcę sobie popatrzeć. Popatrzeć sobie w kościele, w domu, w relacjach moich. Ja sobie tylko popatrzę. Nie wejdę głębiej. Przebiegnę wzrokiem po powierzchni. Ale nie chcę się zatrzymać i patrzeć. Zatrzymać i patrzeć to spotkać siebie, bliźniego i Boga. A Pan Jezus zaprasza Cię dzisiaj na to spojrzenie. Krzyż. On z powrotem przywraca nasz wzrok na właściwe tory. Daje radość tam, gdzie wszyscy inni widzą smutek. Daje pokój, gdzie wszyscy inni się kłócą. Daje sens i nadzieję, gdzie inni błądzą w amoku i ciemności. Prosta modlitwa. Patrzenie na krzyż, na Jezusa. Ale kochani, ostrzegam, że to może trochę potrwać. Taka kuracja, taka terapia. Bo liturgia, zobaczcie, daje nam całą wielką sobotę. Wielką liturgiczną ciszę i cały dzień, aby na Niego patrzeć. A gdy zobaczysz, że On też na ciebie patrzy, wtedy zaczyna się kontemplacja i wtedy zaczyna się moja i twoja Pascha, moje przejście, moje oderwanie się od wąskiego mojego świata i przylgnięcie do tej perspektywy i do takiego patrzenia, gdzie krzyż nie jest końcem, ale dopiero początkiem. Amen.